Marketing internetowy oraz marka osobista. Co mają wspólnego ze sobą te dwa zagadnienia? Jeśli Ciebie interesuje ten temat, zostań ze mną do końca tego wideo. Ja mam na imię Mariusz. Zaczynamy. Jak możemy przeczytać z Wikipedii, jest to forma marketingu używająca jako medium internetu. Wykorzystujesz cały internet do tego, aby promować swoją firmę, usługi albo siebie jako markę osobistą. Ponieważ marka osobista jest to strategia marketingowa polegająca na tworzeniu i wykorzystywaniu relacji za pomocą mediów społecznościowych. Ja bym chciał pokazać Tobie na swoim przykładzie, w jaki ja sposób buduję swoją markę osobistą, jakich narzędzi oraz strategii używam do tego, promować siebie w taki sposób, aby zostać postrzegany jako ekspert w danej dziedzinie, bo na tym budowanie marki osobistej polega. Uważasz, że masz jakąś wiedzę, myślisz, że jesteś w czymś dobry, to w ten sposób możesz wykorzystać swoją wiedzę, swoją pasję, swoje hobby do tego, aby dzielić się swoją wiedzą. Są różne rodzaje marketingu internetowego. Możesz wykorzystać swoją stronę internetową do tego, aby reklamować swoje produkty, usługi. Możesz też promować swoją firmę używając mediów społecznościowych. Media społecznościowe takie jak Facebook, Instagram, LinkedIn oraz Snapchat mają dzisiaj ogromną siłę do tego, aby zostały wykorzystywane do reklamy. Tworzysz reklamę na Facebooku. Polega to mniej więcej na tym, że to Ty masz do zareklamowania produkt lub usługę i Ty wyobrażasz sobie, jaka jest idealna Twoja grupa docelowa. Próbujesz ją opisać poprzez różne zachowania i te zachowania, te zainteresowania również możesz wpisać w kreator tworzenia reklamy na Facebooku i Facebook stworzy dla Ciebie grupę docelową, a w Polsce mamy około szesnastu milionów użytkowników Facebooka, ale Facebook w tym momencie opracował bardzo sprytny algorytm rek- reklamy, polegający na tym, że w odpowiednio stargetowana reklama, w odpowiedni sposób zoptymalizowana reklama dociera tylko i wyłącznie do określonych odbiorców. I teraz zobacz, co się dzieje. Jeżeli lubisz gotować i polajkowałeś jakieś strony związane z gotowaniem, masz jakoś swojego ulubionego kucharza, można jeszcze bardziej to zagadnienie uściślić i może interesuje Cię kuchnia włoska, więc w tym momencie Facebook będzie Tobie podsyłał reklamę tylko i wyłącznie kuchni włoskiej. I zobacz, jakie to jest bardzo, bardzo silne narzędzie. Jest to marketing jakby internetowy, który wszedł tak naprawdę totalnie inny poziom reklamy, ponieważ reklama zostaje wyświetlana osobom tylko i wyłącznie, które interesują się danym zagadnieniem, daną marką, danym produktem lub daną usługą. Kolejnym rodzajem wykorzystania marketingu internetowego jest e-mail marketing.
Jest to specjalny proces, dzięki któremu wykorzystujesz e-mail do tego, aby nawiązać relację z odbiorcą. No i kolejnym rodzajem marketingu internetowego, który mnie osobiście też bardzo interesuje, jest wideo marketing. Tutaj najlepszym przykładem do tego jest YouTube. Drugi co do popularności, pierwszym oczywiście jest Google, drugą jest YouTube. YouTube tak i tak należy do Google, więc wpisując jakieś treści do wyszukiwarka Google'a, możesz tak naprawdę natrafić na wideo, które rozwiązuje Twój problem. Na tym polega marketing internetowy, że cały internet jest wykorzystywany do tego, aby wyświetlać Tobie spersonalizowane reklamy oraz spersonalizowane treści. Ponieważ będąc na YouTubie, oglądając dane materiały, zauważ, że YouTube podsyła Tobie materiały, które mogą Cię interesować, które mogą się Tobie spodobać i w tym momencie zostajesz dłużej na YouTubie, ponieważ oglądasz treści, które Ciebie interesują i wpisujesz w wyszukiwarkę internetową problem, który chciałbyś rozwiązać. Szukasz rozwiązania, czy ktoś w sieci też ma ten sam problem i w jaki sposób szukasz tej informacji. Algorytmy, które tak naprawdę rządzą internetem, powoli też zostaje do tego wykorzystana sztuczna inteligencja, aby rozwiązywać za nas te problemy, kierować nas bezpośrednio na takie portale informacyjne, do takich treści, aby rozwiązać nasz problem. I teraz budowanie marki osobistej jest to strategia wykorzystująca wszystkie te techniki marketingu internetowego do tego, aby budować swoją markę osobistą jako eksperta. Możesz to wykorzystać tworząc kanał na YouTubie, możesz to wykorzystać tworząc bloga, fanpage na Facebooku. Na tym polega budowanie marki osobistej oraz roli eksperta, że Ty przedstawiasz rozwiązania komuś, kto ma jakiś problem. I to Ty masz rozwiązanie jego problemu, on nawiązuje z, twoją, z Tobą relację, przychodzi do Ciebie z zapytaniem, jak Ty to zrobiłeś, jaka jest Twoja opinia na ten temat, zaczyna komentować, Ty mu odpowiadasz, nawiązuje się pewna relacja między Tobą a Twoim odbiorcą i w tym momencie, jeżeli masz jakiś kurs, stworzyłeś jakiegoś e-booka lub masz firmę lub usługę, którą możesz mu zaoferować, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że kolejnym razem, jeśli będzie szukał jakiegoś rozwiązania problemu, a Ty będziesz miał rozwiązanie w postaci jakiejś płatnej usługi, to właśnie on kupi od Ciebie, ponieważ będzie uważał Ciebie za eksperta, za kogoś, komu zaufał. Na moim przykładzie możesz zobaczyć, że budowanie marki osobistej to jest proces. Ja wykorzystuję platformę YouTube do tego, aby zbudować swoją markę osobistą i podjąłem decyzję, zacząłem działać. To jest bardzo kluczowe zacząć działać. Podejmij decyzję, wybierz jedną z tych platform społecznościowych do tego, aby dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem z innymi, którzy również interesują się tą samą dziedziną i zacznij działać, ponieważ budowanie marki osobistej to jest proces. To się nie stanie w jeden dzień, w jeden tydzień, czy nawet miesiąc. To potrzeba długiego okresu czasu. Dla innych będzie to krócej, dla innych to będzie dwa razy dłużej. Ale jeśli będziesz miał odpowiednią strategię, plan działania i będziesz ten plan wdrażać, wykorzystując do tego marketing internetowy, moim zdaniem odniesiesz sukces. Od kilku tygodni pracuję nad swoim własnym pierwszym e-bookiem na temat właśnie pięciu filarów marketingu internetowego w kontekście właśnie też tworzenia marki osobistej. Mam nadzieję, że ukończę go w niedługim czasie. Także jeśli będzie skończony, bardzo chętnie podzielę się tym e-bookiem. Jest to po prostu kilka takich porad spisanych przeze mnie. To, co ja właśnie myślę na temat promowania marki osobistej, na temat wykorzystywania tych wszystkich technik marketingu internetowego do tego, aby promować swoją markę osobistą w internecie i w przyszłości, żeby przede wszystkim móc na tym zarabiać jakiekolwiek dodatkowe pieniądze. Mam nadzieję, że podobał się Tobie ten odcinek. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz, jakie są Twoje strategie do tego, aby promować Twoją markę osobistą. Podziel się ze mną w komentarzu, czy zastanawiasz się w ogóle, jakie są Twoje przemyślenia nad promowaniem siebie w internecie, jakie platformy społecznościowe dla Ciebie są najlepsze. Napisz to wszystko w komentarzu. Bardzo jestem ciekaw Twojej opinii. Widzimy się następnym razem. Cześć!